Cześć. W komentarzu na jednym z moich ostatnich podcastów pojawił się komentarz, że fajnie by było, gdybym znowu się pokazał czasami przed kamerą, a nie tylko wrzucał statyczny obraz, do którego gadam. No to tu jestem, jakoś prawie rok już nie pokazałem twarzy przed kamerą, albo na pewno ponad pół roku. Pół roku temu trochę tych włosów mi ubyło, zgoliłem trochę kopru i mógłbym teraz nagrywać relację, jak mi poszło na egzaminie gimnazjalnym. Mam nadzieję, że dostanę się do dobrego liceum. W każdym razie kiedyś miałem taką serię, chciałbym kontynuować, gdzie pokazuję coś, co polecam, co znalazłem w internecie, a może się wam przydać, ewentualnie jest strasznie fajne, a ma to po prostu małą popularność w sieci i chciałbym wykorzystać to, że śledzi mnie parę tysięcy osób i no, chciałbym polecić to, co fajne, by promować prawdziwych pasjonatów, którzy tworzą w internecie coś fajnego. Kiedyś internet głównie składał się z takich kanałów, nie kanałów, stron internetowych prowadzonych przez pasjonatów, którzy robią coś faktycznie jako swoje hobby, tylko przez pasję do tego i robią to naprawdę dobrze, nie biorą za to żadnej kasy. Nie tak jak niektóre kanały o programowaniu, które tworzą treść, by tylko wam później sprzedać e-booka i na tym zarobić. Tak kanał, który czyta się... Czytałem na początku Magister Zygadło, ale widziałem parę filmików i widziałem, że sam siebie nazywa MGR Zygadło, więc tak się będę do niego odnosił. Jest to taki kanał retro, z różnymi let's playami starych gier, naprawianiem starych komputerów, generalnie o starych komputerach, o Amidze, Atari. I co fajne, co jest w tym fajnego, w tych wszystkich let's playach nie widzimy, tak jak w przypadku większości let's playów starych gier, gdzie ktoś gra sobie na jakimś emulatorze, tylko faktycznie widzimy, gdy odpalany jest stary komputer, wrzucane są dyskietki, widzimy, gdy zmienia się faktycznie dyskietki fizycznie i mamy na przykład taki let's play kultowej polskiej gry Franco, albo tutaj bardzo miło przeze mnie wspominanej gry Pepe Hammer. Więc jeżeli podobnie jak ja lubicie takie klimaty czasów amigowych, gier z tych czasów i doceniacie człowieka, który robi coś z pasją, tak jak on dba o te komputery, jakie to jest wszystko czyste, wyczyszczone. Widzimy właśnie na przykład w filmiku, w którym nie wiem, czy on dostał, czy kupił Atari ST, które było po prostu, za często mówię po prostu, <laughs> kupił sobie Atari, czy dostał które jest strasznie zabrudzone i doprowadza to wszystko do fajnego, bardzo fajnego stanu i bardzo mi takie coś imponuje. I widzę, że ten kanał, patrząc na to, ile tych filmików stworzył, jakiej jakości są te filmiki, naprawdę bardzo fajnie pomontowane, dobrze zrobione i no nie jest on na tyle popularny, ile powinien być, dlatego chciałem go polecić, bo takie coś warto promować, a widzę, że on się jakoś na siłę nie promuje w internecie, tylko koncentruje się na tworzeniu treści, dlatego chciałbym go polecić. MGR, Zygadło, kanał retro o Amidze i innych starych komputerach, o różnych starych grach. Szczerze polecam. Cześć.